Witam wszystkich bardzo serdecznie na wrześniowym czytaniu dla byków. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, zanim przejdziemy do czytania, chciałam Was poprosić o wstawienie łapek w górę, komentarze, no i oczywiście o subskrypcję. Wasze czytanie zaczynamy od pustelnika, dalej mamy asa monet i mamy trójkę mieczy. Pustelnik to jest oczywiście kroczenie w ciemności, poszukiwanie prawdy, taka niepewność tego, co Was otacza. Być może skupieni jesteście na jednym punkcie i gdybyście zmienili, tak jakby gdybyście Wasz wzrok przekierowali w inną stronę, to być może zobaczylibyście coś innego, ale ponieważ tak jakby skupiacie się na jednym punkcie, czasami to nawet może być i iluzja, że otacza Was tylko ciemność, że tylko ten jeden punkt ma dla Was znaczenie, tylko na to możecie patrzeć, tylko to daje Wam nadzieję. Jeżeli chodzi o asa monet, bardzo ciekawa rzecz akurat w tym tarocie, ponieważ tutaj w tle mamy żywopłot i na tym żywopłocie leży korona. Tutaj ona jest taka malutka. To tak jakbyście z jakiegoś powodu musieli zdjąć koronę. Korona to jest oczywiście albo król, albo królowa, czyli tak jakby mistrz fachu, mistrz robienia czegoś, ktoś, kto osiągnął jakiś sukces, ale ponieważ ta korona jest odłożona i tutaj mamy właśnie tego asa, tak, to tak jakbyście albo musieli zaczynać coś od nowa, albo po prostu macie wrażenie, że z jakiegoś powodu zostaliście zdegradowani. Mówię tak dlatego, że pomimo tego, że as czy asy ogólnie rzecz biorąc są to energie bardzo pozytywne, one również mają swoje ciemniejsze strony i akurat w Waszym przypadku wygląda na to, że ta karta powinna być interpretowana właśnie raczej z tej bardziej negatywnej strony, dlatego że mamy tutaj te trzy miecze, czyli no, jesteście z czegoś bardzo niezadowoleni, coś Was mocno zraniło, coś prawdopodobnie spowodowało, że tą koronę odłożyliście. Albo zrobiliście to sami, albo ona z jakiegoś powodu po prostu została Wam odebrana, albo to jest tak jakby Wasze poczucie. Być może Wy tak naprawdę jesteście tym królem czy tą królową, ale wydaje Wam się, że wcale tak nie jest. Wydaje Wam się, że cały czas wracacie do punktu zero, czy wracacie zamiast dobiegnąć do mety, już tą metę widzicie i nagle tak jakby w mgnieniu oka, nagle nie wiadomo w jaki sposób przemieszczacie się z powrotem na linię startu i musicie zaczynać od nowa. Takie mam wrażenie błędnego koła i takiej trochę niekończącej się historii.
Na przykład jeżeli bardzo mocno staraliście się coś zrobić albo w coś bardzo dużo włożyliście bardzo dużo wysiłku, dużo czasu, przechodziliście jakiś proces i już Wam się wydawało, że osiągniecie to, co sobie zamierzyliście, nagle się okazuje, że jest to niemożliwe i być może nawet i sami niechcący, tak jakbyście się puszczali krawędzi i po prostu spadacie z powrotem na dno, na przykład studni, tak? I trzeba z powrotem zacząć się wspinać. Ja mam wrażenie, ponieważ jest tutaj to złamane serce, no to trochę po prostu, no mam to wrażenie, szczególnie przez tego pustelnika, że nawet jeżeli okoliczności są dla Was niesprzyjające, również i z Waszej strony płyną pewne czynniki czy aspekty, które wpływają na Waszą sytuację. Po prostu tak jakby, jeżeli czujecie się, że znajdujecie się w negatywnej sytuacji czy w jakichś negatywnych energiach, ja po prostu widzę, że to nie jest tak jakby powodowane tylko i wyłącznie siłami zewnętrznymi, ale również Wy macie bardzo aktywny wkład w to, co się dzieje. To tak jakby to Wasze niezadowolenie również było powodowane przez Was samych, tylko Wy nie do końca zdajecie sobie sprawę. Stąd właśnie ten pustelnik. Wy widzicie tak jakby tylko to takie małe światełko i na tym się skupiacie i akurat to światełko bardzo Was drażni, tak? Tylko że jeżeli byście się rozejrzeli dookoła, jeżeli byście spojrzeli z różnych perspektyw, to po prostu Wasze oczy by się otworzyły. Szczególnie otworzyłyby się na ten wkład własny, tak jakby ten wkład własny negatywny w całą tą sytuację. Oczywiście nie próbuję tutaj nikomu wmówić, że to Wy podstawiacie sobie sami nogę cały czas i że wszystko jest Waszą winą. Absolutnie nie. Tylko zastanówcie się, moi kochani, czy przypadkiem Wy sami na przykład nie wyolbrzymiacie, albo po prostu jeżeli już pali się jakiś ogień, który na przykład zagraża, tak, to oczywiście metaforycznie, czy przypadkiem Wy sami nie dolewacie oliwy do tego ognia, żeby on płonął jeszcze bardziej. Kolejne karty, mamy tutaj asa kielichów, już drugi as, dalej mamy 10 buław i kartę sprawiedliwości. I znowu as kielichów, piękna możliwość, coś, co moglibyście na przykład robić, albo coś, co moglibyście mieć, chociaż tak naprawdę też pojawia nam się tutaj pewien Jakby Wam to opisać? Po prostu chodzi o to, że tak jakby to Wasze zranione serce jest tak mocno zranione z Waszego punktu widzenia, że żadna fizyczna rzecz, co reprezentowałby as monet, nie jest w stanie Wam tego wynagrodzić. To Wasze uczucia w jakiś sposób ucierpiały i żeby ktoś Wam dawał willę z basenem, czy żeby ktoś próbował dać Wam, nie wiem, kabrioleta, czy na przykład numerki w totolotka, żebyście mieli to wszystko, to i tak tak jakby nie będziecie w stanie się z tego cieszyć, ponieważ krzywdy, jakich doznaliście, są to krzywdy emocjonalne, niematerialne. I mówię to dlatego, że tutaj jest właśnie ten as kielichów, pokazuje nam, że jest Wam dawana jakaś możliwość, być może coś nowego, co naprawdę mogłoby pomóc Wam uleczyć te rany. Wystarczy po prostu po to sięgnąć, ale jednak mimo wszystko to tak jakbyście widząc tego kielicha próbowali szukać wszelkich wymówek, a może nawet i nie szukać, tylko po prostu po raz kolejny z Waszej perspektywy nie jesteście w stanie sięgnąć po ten kielich, po to szczęście, po to zadowolenie, dlatego że na przykład nie macie wystarczająco dużo czasu, albo nie macie wystarczająco dużo środków, albo nie macie możliwości, tak? Albo nie macie siły, bo po prostu te 10 buław to już jest ogromne obciążenie. I to tak jakbyście z powodu tego ogromnego obciążenia nie byli w stanie uwolnić nawet jednej dłoni, żeby po ten kielich sięgnąć, a on jest w Waszym zasięgu. I tutaj też oczywiście musielibyście się zastanowić, tak w ogóle to jest czytanie ogólne, więc ono może dotyczyć jakiejkolwiek sfery Waszego życia. Używajcie swojej intuicji, żeby to wydedukować, czy chodzi o relację bliższą z kimś, czy chodzi na przykład o sprawy rodzinne, czy coś w pracy, czy hobby, czy znajomi. Wszystko jedno. To jest coś, czego być może część z Was nawet i nie widzi. Albo po prostu jest ten kielich tuż przed Waszymi oczami, a Wam się wydaje, że tam jest brudna woda w tym kielichu. Mimo tego, że to nie jest prawda, tylko tak jakby Wy, mając tak duże obciążenie, które tak w ogóle, no ta karta to nam pokazuje, że ten pan no, niesie te buławy, ale w każdej chwili może je rzucić, tak? Więc to jest też i Wasza decyzja, żeby te buławy nieść, żeby zająć te dłonie tak bardzo, że nawet nie jesteście w stanie sięgnąć po ten kielich. Więc tutaj to też musicie się zastanowić, czy wszystko, co robicie, czy wszystko, czym się zajmujecie, czy wszystkie Wasze wydatki, czy są to rzeczy konieczne. Bo to na pewno jest Waszą decyzją, że to ma miejsce, że to się dzieje, ale czy w 100% musi się dziać. Zastanówcie się nad tym, moi drodzy. W każdym razie, mając tutaj tą kartę sprawiedliwości, szczególnie pod kartą Trzech Mieczy, no, wygląda na to, że macie ogromne poczucie niesprawiedliwości w związku z tym, co się dzieje ogólnie, w związku z tym tak jakby błędnym kołem W związku z tym, że nie jesteście w stanie sięgnąć po ten kielich czy jakikolwiek inny, po prostu nie jesteście w stanie sięgnąć po cokolwiek, co sprawiłoby Wam przyjemność, ponieważ macie te rany emocjonalne. Te rany emocjonalne powodują tak jakby, może no nie tyle stany poddepresyjne, co po prostu te rany emocjonalne tak jakby założyły Wam ciemne okulary, tak? I gdziekolwiek nie spojrzycie, żeby nie wiem, jak był przepiękny dzień i wszystko było po prostu kolorowe dookoła Was, Wy w tych okularach po prostu widzicie wszystko jako czarno-białe. I tutaj właśnie to poczucie niesprawiedliwości również to powoduje. Te rany emocjonalne, ale tutaj zresztą na końcu też mamy tutaj głupca, tak? No zdecydowanie jest tutaj problem z wybaczeniem. To tak jakbyście Wy nie byli w stanie wybaczyć, dopóki nie będzie przeprosin, najlepiej to na kolanach, z, nie wiem, z butelką wina i z kwiatami czy cokolwiek, tak? Tak jakby takie jest Wasze podejście, że cokolwiek, jakiekolwiek rany zostały Wam zadane, to teraz tak jakby osoba czy osoby, które te rany Wam zadały, czy zadali, po prostu powinny teraz wręcz wychodzić z siebie, żeby Wam to w jakiś sposób wynagrodzić. Takie odnoszę wrażenie, że takie jest Wasze nastawienie we wrześniu, że teraz inni powinni czołgać się przed Wami, bo Wy macie po prostu zranione serce i przez te inne osoby nie jesteście w stanie zaznać szczęścia w swoim życiu. Takie odnoszę wrażenie. Po karcie sprawiedliwości mamy kartę siedmiu buław, dalej mamy kartę cesarza i mamy kartę głupca. Akurat w tym tarocie cesarz jest oznaczony jako ojciec, więc tutaj też być może z niektórymi z Was akurat to będzie rezonować. No i teraz tak, patrząc na kartę siedmiu buław, to jesteście oczywiście Wy i te 6 buław pod Wami. To tak jakbyście mieli ciągłe poczucie, że musicie mieć te wszystkie buławy na oku, bo one w jakiś sposób Wam zagrażają, albo na przykład mogą Was połaskotać i spadniecie z tego muru, albo po prostu no, macie takie poczucie, że musicie aktywnie kontrolować wszystko dookoła Was, tak jakby to Wasze otoczenie, to Wasze środowisko, tak jakby Wasza głowa obracała się po prostu jak w takiej zabawce o 360 stopni i w kółko, tak? Non-stop, że tak jakby ona się w ogóle nie zatrzymuje i stąd też możecie mieć też takie poczucie błędnego koła, tak? Że to tak jakbyście widzieli zagrożenie wręcz z każdej strony, nawet jeżeli to zagrożeniem w ogóle nie jest. Ale tak jakby no to jest ta wasza perspektywa, tak? Wy patrzycie z góry na dół I monitorujecie i próbujecie tak jakby kontrolować wszystko to, co jest pod Wami, czyli że przyjmujecie taką pozycję obronną, jesteście ciągle tak jakby, jeżeli chodzi o na przykład o adrenalinę, tak, czy o wszelkie te hormony, które powodują, że jesteście tacy mocno spięci, no takie mam wrażenie, że no to jest też tak jakby cień, który kładzie się na Waszym życiu doczesnym, spowodowany tymi ranami emocjonalnymi, za które jeszcze tak jakby nie zostało Wam to zadość uczynione, tak? I to <coughs> być może nawet, przepraszam, być może nawet i część z Was nie zdaje sobie z tego sprawy, ale to po prostu tak mocno rzuca się cieniem na wszelkie sfery Waszego życia, że po prostu gdziekolwiek się nie ruszycie, gdziekolwiek nie pójdziecie, czy z kimkolwiek nie rozmawiacie, Wasza czujność jest na najwyższych obrotach. A być może w ogóle to nie jest potrzebne i być może tak jakby ta non-stop pracująca czujność powoduje tak duże obciążenie albo na przykład zmęczenie, tak? I wtedy nawet nie macie czasu, czy wasze ciało nie ma czasu, żeby odbudować swoje siły witalne i jesteście tak jakby notorycznie wycieńczeni, czy emocjonalnie, czy intelektualnie, czy fizycznie, to po prostu również kładzie się cieniem na to, co się dzieje teraz. To szczęście jest w zasięgu ręki, ono jest przed Wami, ale Wy po prostu jesteście tak jakby zaćmieni. Ta Wasza kręcąca się dookoła własnej osi głowa po prostu nie zatrzymuje się i wydaje Wam się, że dzieje się bardzo dużo rzeczy wokół Was, że na wszystko musicie mieć baczne oko, ale to Wy sami tak jakby wprawiliście tą głowę w ruch. Być może zrobiliście to ze strachu, być może macie jakieś przykre albo nieciekawe doświadczenia z przeszłości i tak jakby doszliście do wniosku, że w tym momencie nawet i nie powinniście iść spać, tak? Bo może być tak, to jest takie trochę gdybanie, tak? Że jeżeli pójdziecie spać, to coś tam może pójść nie tak. Ale to po prostu ma bardzo, bardzo wycieńczający wpływ na Was i na Waszą psychikę. No i teraz tak, jeżeli chodzi o tą kartę ojca, tudzież cesarza, to mamy piękny tak jakby tranzyt, tak to się mówi? Transformację, o, tak jak tutaj, jesteście tak mocno spięci i non-stop tak jakby tak zwany high alert. Nie wiem, jak to powiedzieć po polsku. No po prostu jesteście mocno czujni, tak? I spięci i gotowi do obrony, a może nawet i ataku, tak? W zależności od okoliczności. Ale że po prostu jesteście tak jakby na takim trochę świeczniku i że wszystko Wam dookoła zagraża. Tak tutaj, porównując do karty cesarza, również z buławą w ręku, ale ten cesarz już nie stoi, tylko siedzi, tak? Siedzi i jest pewny siebie, wie, co się dzieje. I teraz różnica między tymi dwiema postaciami.
Dwoma postaciami. Polega na tym, że ta postać na karcie siedmiu buław czuje potrzebę ciągłej kontroli i aktywnie próbuje kontrolować. Z kolei cesarz jest zrelaksowany, ale też nie traci czujności. Ale tak jakby jeżeli chodzi o pewność siebie, na karcie siedmiu buław ta pewność siebie jest minimalna, a na karcie cesarza ona jest maksymalna. Nie ma wyższej, tak jakby w hierarchii nie ma wyższej osoby niż cesarz. Cesarz również jest na świeczniku, ale tak jakby ludzie, którzy go otaczają, nawet jeżeli próbują w jakikolwiek sposób go zaatakować, to po prostu zakończy się to fiaskiem, tak? I ten cesarz o tym wie i nie spina się 24 godziny na dobę i nie kręci mu się głowa dookoła, dlatego że on wie, że już sobie wypracował status i że jest chroniony i że jest tak jakby, i że ma tą władzę w ręku. Ja mam wrażenie, że to jest właśnie być może dla niektórych z Was najważniejsza wiadomość w całym tym czytaniu, dlatego że no, to też jesteście Wy, tak? Tylko czy Wy zdajecie sobie sprawę z tego, jaką pozycję już sobie wypracowaliście i że z wielką łatwością jesteście w stanie wykorzystać swoją władzę, czy właśnie tą swoją pozycję. Że wcale nie musicie non-stop być na nogach, aż tak jakby do takiego stopnia, że czujecie, jakby te nogi miały Wam zaraz odpaść, tylko możecie po prostu tak jakby no siąść na tyłku, tak? I obserwować i tak jakby zarządzać z tego, no powiedzmy tronu, akurat na tej karcie to nie jest tron, ale siedząc po prostu, nadal jesteście tak jakby osobą zarządzającą, nadal macie tą swoją wysoką pozycję i wcale nie musicie się tak spinać, więc zastanówcie się, która z tych pozycji jest w Waszym przypadku no po prostu lepsza, tak? Jeżeli chodzi o moje zdanie, no to oczywiście energia cesarza jest zdecydowanie o wiele bardziej Wam sprzyjająca i również pozwala, tak jakby daje ten czas czy miejsce na odbudowanie zużytych energii. Karta siedmiu buław, czy postać na karcie siedmiu buław takiej możliwości nie ma. Tylko ja mam wrażenie, że ponieważ to Wasze emocje zostały zranione, to Wasze serce zostało zranione, to po prostu tak jakby cała ta negatywność, która pojawia się wokół Was, jest po prostu negatywnością emocjonalną i to tak jakbyście Wy próbowali w świecie fizycznym przy użyciu sił witalnych próbując ogarnąć świat fizyczny, może Wam się wydawać, że być może w ten sposób po prostu w jakiś sposób rekompensujecie sobie te zadane rany, tak, emocjonalne, a to wcale nie ma miejsca. Dlatego tak jakby no, zalecane jest, żebyście spróbowali przyjąć do siebie tą energię cesarza, a raczej poczuć ją w sobie. Tak jak wcześniej mówiłam, zastanówcie się, bo na pewno spora część z Was już ma naprawdę tak jakby wysoką, pewną pozycję, czy chodzi tutaj o pozycję w pracy, czy w rodzinie, czy w Waszej relacji. Wy już sobie po prostu wypracowaliście ten status, tak? I naprawdę nie ma potrzeby, żeby aż tak się spinać. No i teraz, moi drodzy, jeżeli uda Wam się przyjąć tą energię cesarza i jeżeli uda Wam się, tak jak wcześniej mówiłam, oczywiście nikogo nie urażając, ale po prostu usiąść na tyłku, dać tym nogom odpocząć i zdać sobie sprawę z tego, że świat się nie wali i zdać sobie sprawę z tego, że nadal trzymacie rękę na pulsie, wtedy tak jakby będziecie w stanie złapać oddech, nie będziecie już widzieli tych buław, które tutaj się pojawiły, jako zagrożenia, tylko ewentualne tak jakby potencjalne przeszkadzajki, tak, ale coś, czym niekoniecznie powinniście się przejmować. I wtedy pojawia nam się głupiec, czyli energia akurat w tym przypadku, patrząc na te trzy miecze, sprawiedliwość i mając tego głupca pod nimi, to już jest ten moment wybaczenia, a raczej uleczenia tych zadanych ran. I teraz oczywiście u każdego z Was może to się zadziać z różnych powodów. U niektórych z Was po prostu siadając na tym tronie i pokazując innym swoją władzę, bez tak jakby bycia aktywnym, tak, i na siłę próbowania udowodnić innym waszego statusu, tylko po prostu tak jakby w końcu używanie tej buławy, którą macie w ręku, ale tak jakby do podparcia i do pokazywania innym, a nie do odganiania, tak? Po prostu dajecie tak jakby sygnał innym ludziom, że żeby nie wiem co robili, żeby nie wiem jak bardzo próbowali was zranić, to po prostu was nie zbije z tropu, tak? To was nie strąci z tego tronu, nie strąci was to z tej pozycji. To jest u niektórych z was i wtedy te osoby mogą po prostu was przeprosić, tak? A jeżeli chodzi o innych z was, to tak naprawdę sama świadomość waszej pozycji, sama świadomość waszej siły spowoduje, że wy będziecie w stanie sami po prostu odpuścić winy tym grzesznikom, tak, którzy wam złamali serce, czy w jakiś sposób was zranili, nie oczekując od nich żadnych przeprosin, tylko tak jakby czując tą swoją siłę, czując tą swoją pozycję, już nawet nie czujecie potrzeby, żeby ktokolwiek was przepraszał, czy żeby w jakikolwiek sposób się odpłacał, dlatego że no, wy już jesteście najwyżej, jak tylko możecie być i takie przeprosiny tak naprawdę nic nie zmienią w waszej sytuacji.
Stało się to, co się stało, było to, co było, rany zostały zadane. Oczywiście ten, który zadaje ranę, to jest osoba słabsza. I tak jakby zrozumienie tego pozwala Wam wręcz współczuć tym osobom, które Was zraniły i tak jakbyście odpuszczali im tę winę, tak? Sami z siebie. Dlatego, że czujecie czy widzicie, że to jest dla Was tak jakby najlepsza droga, najlepsza droga dla Waszego serca, żeby pozbyć się tego ciągłego spięcia, żeby pozbyć się tych ran. To tak jak po prostu zaczynacie rozumieć, że te miecze, które są tutaj wbite, że tylko Wy jesteście w stanie je usunąć z tego serca. Że nawet jeżeli ktoś by Was przepraszał, to i tak, wiecie, to, że ktoś przeprasza, to wcale nie znaczy, że my będziemy czuć się lepiej. Najważniejsze jest to, czy my przyjmujemy takie przeprosiny i czy przyjmujemy je szczerze, czy przypadkiem po prostu nie mówimy tylko, że przyjmujemy, a w środku i tak dalej się źle z tym czujemy, tak? Wszystko zależy od nas i teraz po prostu trzeba na to spojrzeć z innej perspektywy i skoro uleczanie tych ran zależy tylko i wyłącznie od nas, to to nie ma w ogóle znaczenia, czy te przeprosiny przyjdą, czy nie przyjdą. To jest nasza praca, to jest nasze zadanie, żeby po prostu odpuścić temu serduchu, tak? Wyciągnąć te miecze i po prostu żyć sobie dalej. Zresztą karta głupca to jest również rozpoczęcie nowego cyklu. Więc tak jakby podsumowując to, co tutaj się dzieje, to rozpoczęcie nowego cyklu to już jest rozpoczęcie ze zdrowym serduszkiem, z uleczonym sercem, po tych ranach, które zostały zadane. I bez względu na to, jakiej sfery Waszego życia to czytanie dotyczy w Waszym konkretnym przypadku, możecie spodziewać się, że w tym momencie zamykacie pewien rozdział, ale zamykacie go przepięknie, bo zamykacie go energią cesarza i zaczyna się po prostu nowy w tej samej sferze życia, w której mieliście zadane te rany. Tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część Waszego czytania. Będzie jeszcze druga, w której zajrzymy sobie w Waszą podświadomość. To będą te trzy karty tutaj, to są tak jakby wiadomości podskórne, a raczej energie podskórne, które mogą pokazać nam pewne sprawy, z których w tym momencie jeszcze nie zdajecie sobie sprawy. Oprócz tego będą trzy karty z tarota kruczego. Kruk daje nam ostrzeżenia albo po prostu naświetla pewne elementy, które pojawiły się w pierwszej części czytania. Będą jeszcze trzy karty z energiami ze świata fauny, to będą wiadomości dla Was na wrzesień. I jeszcze do tego będzie dodatkowa iskierka w postaci jednej karty z talii kart wyroczni. To po prostu będzie taka dodatkowa motywacja dla Was na ten miesiąc. Jeżeli macie ochotę zobaczyć część rozszerzoną, to zapraszam. Link podaję poniżej. A jeżeli nie, to pięknie Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.